Cześć, tutaj Jacek Kolekcjoner i tak wreszcie z kilkudniowym opóźnieniem zabieramy się za pierwszą, można powiedzieć, że pierwszą połowę majowej dostawy Egmontu. Komiks, który mam przed sobą oraz zresztą inne komiksy też z tej dostawy miały premierę 5 maja, aczkolwiek gildia nie mogła rozpocząć wcześniej wysyłki, ponieważ było wiadomo, było świeżo co po długim weekendzie i tak wszystko się opóźniło i dlatego też w moich rękach wylądował ten komiks też tak późno. A mowa tu konkretnie o Abe Sapien Mroczne i Straszliwe, tom pierwszy. To oczywiście jest jakby kolejny tom z Mignolawersum, czyli z uniwersum Hellboya, BBPO. Zaraz zresztą porównam wam, jak wygląda to wydanie do Hellboyów na przykład, ale <laughs> pierwsze, co może rzucić się w oczy, to ten naprawdę niebieski, taki turkusowo-niebieski kolor. Jestem w szoku, jak intensywny on jest, ale widziałem narzekania, że niektórzy twierdzą, że on jest troszkę zbyt jasny, zbyt jakby, no, nawet słyszałem takie zdanie, że jest zbyt dziecinny właśnie do takiego mrocznego komiksu, ale uwierzcie mi, jak zobaczycie na żywo, ten materiał wygląda zupełnie inaczej niż w internecie. Nawet jak oglądacie teraz, to możecie mieć wrażenie, że on jest troszkę jaśniejszy, ale on tak trochę pochłania światło, mógłbym <laughs> powiedzieć. Ja już się trochę pogubiłem w uniwersum Hellboya. W ogóle to Egmont ostatnio udostępnił całą graficzkę, jakby w której kolejności czytać albumy związane z Hellboyem. Może wam tutaj wrzucę, jeśli znajdę. Ale w każdym razie myślę, że muszę wrócić kiedyś do czytania tych Hellboyów, ponieważ no, tego jest sporo, a jednak Mike Mignola to jest dobry autor komiksowy, nie oszukujmy się. Cena okładkowa 119,99, ha, pamiętałem. I tak wygląda obok Hellboy. Jest podobnie, nie identycznie, ale podobnie. Tak samo zresztą BBPO. One mają takie troszkę węższe okienka. Tutaj jakby jednak Abe Sapien ma trochę szersze to okienko na przedzie, ale pasują do siebie, co by nie było. No trochę ten kolor tak rzuca się w oczy, no ale kiedy już zabraliśmy czarny, matowy kolor, biały kolor, no to co można by, w jaki kolor można by było iść dalej? W czerwony? To raczej nie, to raczej by do Hellboya chyba bardziej pasował. Spójrzmy sobie na grzbiet. W ogóle są wydane w bardzo podobnej formie. Logo Dark Horse jest w podobnym miejscu, chociaż te wytłoczenia są... O nie, przepraszam. Tutaj są wytłoczenia takie złote, co nie? A tutaj są bardziej... A tutaj jest po prostu jakby inny błyszczący materiał. To jest trochę zrobione inną techniką, ale co by nie mówić, wszystko pasuje do siebie idealnie. Jest to naprawdę pokaźne tomiszcze. Niepopularna opinia. Spójrzcie na to. Teraz wydaje, jakby teraz Egmont oznacza swoje komiksy tak, że pod spodem jest napis światkomiksu.pl, jest też na Facebooku i na Instagramie, a kiedyś był taki mały, delikatny napis www.światkomiksu.pl. Według mnie, to znaczy ja rozumiem zastosowanie tego i dobrze, że Egmont ma swoje social media, ale to jednak jest mniej inwazyjne niż to. Ale nie zmienia to nic w komiksie. Zajrzyjmy jeszcze sobie do środka, czy mamy jakieś... O, tak!
Okej, oprócz tej graficzki, o której wam mówiłem, mamy tutaj cały spis Mignolawersum i tak, mamy wszystkie tomy w kolejności chronologicznej. Uła. W przygotowaniu na przykład kolejny tom Abe Sapien, bo ten Abe Sapien tutaj się znajduje <laughs> chronologicznie, ale tutaj będzie jeszcze Abe Sapien w odmętach i inne opowieści, tom, który się ukaże później. Później będziemy mieli Abe Sapien tom drugi, Mroczne i straszliwe. No i właśnie tutaj jest zapowiedź tego tomu na pełnej okładce. Komiksie, nie świruj mi. I na końcu mamy też sporą dawkę szkiców, rysunków dodatkowych, okładek, grafik koncepcyjnych. Fajnie, fajnie, fajne wydanie. Dobrze, a więc to był Abe Sapien Mroczne i straszliwe, tom pierwszy. Dajcie mi znać, jeśli już macie ten komiks na swojej półce, a jeśli nie macie, to możecie zawsze kupić go klikając w link, który się znajduje w opisie pod tym filmem. Zostańcie ze mną na kanale po więcej unboxingów, możecie też obejrzeć te, które już w tej chwili znajdują się na kanale, może znajdziecie coś dla siebie ciekawego. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym. Na razie.